Cześć, witajcie, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie mamy taki vlog troszeczkę. Byłem niedawno w Austrii, jak być może wiecie, i mam tutaj po prawej stronie parę zdobyczy, które stamtąd przywiozłem. Produkty, które wydaje mi się, że u nas w Polsce nie można dostać, albo ja ich nie widziałem przynajmniej. I będziemy je teraz testować, a przy okazji, jak widzicie, jest troszeczkę inne tutaj otoczenie. Jesteśmy teraz w moim nowym mieszkaniu, także to jest taki drobny spoiler, ale jeszcze całego mieszkania wam nie pokażę. Pokażę wam to mieszkanie, jak już będzie wszystko gotowe. W tej chwili jestem tutaj na łóżku swoim, także tu będę właśnie spał. A, <laughs> bardzo fajne, takie dosyć duże, <laughs> trzeba przyznać, bardzo fajny upgrade. A tymczasem zabieram się za wcinanie rzeczy z Austrii. Na pierwszy ogień idzie Milka Choco Break. Tak to wygląda mniej więcej. To jest takie ciastko niby śniadaniowe, tak to chyba reklamują, tak mi się wydaje przynajmniej. No i zobaczmy w takim razie, czy ono jest faktycznie takie dobre. Wydaje mi się, że jest dobre, mi ono smakowało. To jest tak naprawdę taki wafelek e, przekładany czekoladą. Tak to wygląda e, po otwarciu opakowania. No i teraz oczywiście wielka próba, jak to smakuje. Jest dobre. Takie coś bym kupił w Polsce, jakby było. Ale niestety nie widziałem nigdzie. Ale jest dobre, jest na pewno dobre. Będziemy przeplatać, ponieważ mam tu i napoje, i jedzenie. I tym razem mamy Fantę, słuchajcie. Ale to jest Fanta taka nietypowa, bo to jest e, lemoniada Fanty. Nie wiem, czy takie coś w ogóle widzieliście. W niebieskiej butelce. Że o co w ogóle chodzi. I zobaczmy, jak to smakuje. Nie powinno być za słodkie. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobrze zgazowane, ok. Na pewno zawiera pełno chemicznych składników, to jak dwa plus dwa jest pięć. No to co? Na zdrowie. E, dobre. Nie jest wcale takie słodkie. Nawet jest lepsze niż oryginalna Fanta pomarańczowa. Pomarańczowa Fanta jest strasznie słodka i zawsze mam czkawkę, jak piję Fantę. A to bym mógł pić, to jest taka lemoniadka. Bardzo sympatyczna, polecam. Dalej mamy, słuchajcie, After Eighty. To jest marka, którą być może znacie. E, oni robią takie płatki miętowe, czekolada z e, wkładem takim miętowym. I tu mi się udało dostać takie cukierki tego After Eighta. I one są w różnej czekoladzie, jest ciemna czekolada, jasna czekolada, zwykła mleczna czekolada i biała czekolada. I to ma wypełnienie oczywiście miętowe. Już weźmy może e, mleczną czekoladę. Taki cukierek tak naprawdę. W postaci takiego płatka. To wygląda. A w środku jest ta miętowa masa charakterystyczna dla After Eightów. Bardzo dobre oczywiście. Dobra, słuchajcie, mieliśmy już Fantę, e, właściwie lemoniadę Fanty, a teraz mamy Mezzo Mix. Nie wiem, czy to piliście kiedyś. To jest połączenie Fanty i Coca-Coli. Tak przynajmniej to e, można zareklamować. Tu jest napisane, że cola się całuje z pomarańczami, czyli cola mm, o smaku pomarańczy. Ale ja to traktuję jako połączenie Fanty i coli. I zresztą, jak nie mogłem tego dostać w Polsce, bo nie znalazłem tego nigdzie w Polsce, to co robił Mateusz? No, kupował kolę, kupował Fantę Lał do szklanki pół coli, pół Fanty i miał Mezzo Mix. Tak naprawdę. <laughs> Tak to, tak to mniej więcej wygląda. Także Mezzo Mix, słuchajcie, polecam serdecznie. Bardzo lubię ten napój. Także jak najbardziej. Jest słodkie, jest znacznie bardziej słodkie niż ta poprzednia Fanta, ale jest dobre. Jest na pewno dobre. Dalej, słuchajcie, mamy Giotto. To są takie e, cukierki czy, czy kuleczki e, czekoladowe, które mają w środku mus i mają oczywiście, są z orzechów laskowych zrobione. Są podawane w takich dziwnych opakowaniach dosyć. Otwórzmy to. Oczywiście otwieram to nie tak jak trzeba, bo tu widzę, że jest jakaś czerwona wstążka, za którą pewnie wystarczyłoby pociągnąć, by się ładnie wszystko otworzyło, no ale nieważne. I mi poleciało oczywiście. Taka kuleczka. Słuchajcie. W środku ma taki mus. Bardzo dobre. Nie takie słodkie nawet wbrew pozorom. Także polecam. Mieliśmy, słuchajcie, już e, dwa produkty Coca-Cola podobne, Fanta i Cola plus Fanta. Tak naprawdę. Więc na koniec coś bardziej austriackiego, coś czego u nas nie dostaniecie na sto procent. Almdudler. Jeśli piliście kiedyś Almdudlera, to dajcie łapkę w górę. A jeśli nie, to mogę wam powiedzieć, że to jest taki sok jabłkowy, ale trochę gazowany. Tak, tak mniej więcej to można opisać. Oczywiście cukier frei, tak, czyli bez cukru, ale ma na pewno inne substancje słodzące, więc i tak jest bardzo niezdrowe. Ale ma taki dosyć ciekawy też, widzicie, słychać ten gaz. Nie wiem, czy to słychać, ale chyba słychać ten gaz, który się wychodzi, tu się tak trochę spieniło. Sok jabłkowy, no z gazem, także na zdrowie. No i na koniec, słuchajcie, zakończymy znów Milką. Tym razem jest to taki um, właściwie biszkopt zawijany z e, nadzieniem, w tym wypadku orzechowym. Też Milki, także też taki raczej mainstreamowy produkt. Nic jakiegoś takiego lokalnego mi się tym razem nie udało dostać. Um, ale tego też nie widziałem u nas w Polsce. Tak to wygląda po rozgryzieniu. Jest bardzo słodkie, ale dobre. Jak na Milkę to dobry produkt. Ja ogólnie lubię produkty Milki, chyba kto nie lubi czekolady Milki. Naprawdę, jeśli ktoś nie lubi Milki, to pewnie jest dziwnym człowiekiem. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrybować mój kanał i oczywiście zostawcie komentarz, co jedliście takiego dobrego w Austrii, co Wam zapadło gdzieś w pamięć, jeśli byliście tam. A bo jestem ciekaw po prostu, czy mieliście okazję spróbować ich specjałów. Tyle z mojej strony, oczywiście do usłyszenia w kolejnym odcinku Nieporadnika. Na razie! Unboxing mieszkania wkrótce. Daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Do usłyszenia, cześć!